Czołem wracamy z wypożyczalnią, a w niej kino lat dziewięćdziesiątych pod tytułem Tremors, czyli po naszemu Wstrząsy albo Wężoidy. I przez...
Po naszemu wężoidy.
<laughs> Tak, przez chwilę ten film istniał jeszcze pod tytułem Land Sharks, ale z niego szybko zrezygnowano i...
Wężoidy. Hmm, pierwsze słyszę.
Ale kto z was zna pod jakim tytułem? Ja z Hubertem Wężoidy, a wy?
Wężoidy.
Ja Wstrząsy zdecydowanie.
Wężoidy, wężoidy. Nie, wężoidy.
Dobra, trzy do jednego jak zwykle. <laughs>
W Krakowie.
Ale powiem dlaczego, bo ja nie trafiłem na ten film w epoce V H S-ów, czyli gdzieś tak w latach dziewięćdziesiątych, tylko gdzieś na początku dwutysięcznego roku, jak oglądałem, oglądałem ten film na imprezie.
O, panie.
Także, ale i powiem, bardzo mi się podobał. On miał już wtedy dekadę na karku, a super się bawiłem i pokochałem.
Ale ja jeszcze chciałbym zgłosić postulat, żebyśmy zrobili wirujący seks.
Tak, czyli Dirty Dancing z angielskiego.
Z Marcina chyba, dlatego że tak późno obejrzał ten film.
<laughs>
<laughs> To swoją drogą. <laughs>
Jak będzie odcinek sześćdziesiąt dziewięć, to wtedy.
Jesień średniowiecza i Dirty Dancing mu zrobimy.
Tak, zrobimy jesień średniowiecza i Dirty Dancing. I... <laughs>
Dobra, więc mamy ten Tremors, gdzie akcja filmu rozgrywa się w małym miasteczku gdzieś w Nevadzie. Główni bohaterowie Earl i Fred Ward i Val, czyli Kevin Bacon, planują przenosiny gdzieś indziej w poszukiwaniu lepszych perspektyw życia. No a tu nagle coś zaczyna się dziać w okolicy i wkrótce okazuje się, że panowie i cała ekipa, tak, Redneck Town, panowie będą i panowie i ekipa będą musieli się zmierzyć z ogromnymi krwiożerczymi larwami albo czerwiami, zależy od tłumaczenia, czyhającymi pod ziemię.
Znaczy klasyczny redneck town, nie?
No ja miałem właśnie, ja miałem tłumaczenie yy, czerwie, czyli ktoś tutaj oglądał chyba Dune i stąd się...
No właśnie, chyba za dużo.
Tak.
No.
Ale tak miałem. A wy jak znacie? Larwy, wężoidy? Jak, jak u was było tłumaczone?
Nie, no cały czas... Wiesz co, ja nie wiem, czy w ogóle podczas filmu padło jakakolwiek nazwa na to coś.
Padła, padła, ponieważ jeżeli pamiętacie z, z, z poprzedniego odcinka, jednego z poprzednich, gdzie trafił e, z Wielkiej Draki w chińskiej dzielnicy e, nasz słynny e, aktor.
Wymyślali.
Trafił otóż Wiktor Wong trafił e, do
Wiktor Wong.
Tak, tak.
małego sklepiku w miasteczku Perfection. E, gdybyśmy wiedzieli, że zginie pożarty przez wężoidy.
Tak, tak, tak.
W każdym razie on nazwał ich graboidy, czyli chwyt... nie pamiętam, jak to było po polsku, chwytoidy, chwytacze, graboids po angielsku. I tak zostało.
No bo tam w pewnym momencie oni jak mają te potwory, zaczynają się licytować, jak je nazwać, tak?
Oczywiście wężoidy to jest jedyna poprawna nazwa. Nie, ale e, tak, ale to było graboids. To było chyba wymyślona nazwa przez Wiktora Wonga, która się ciągnęła przez pięć czy sześć kolejnych odcinków.
I tej wersji się trzymajmy, no zobacz po polsku, no to wężoidy.
Ciężko fajnie znaleźć coś do, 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 do łapania grab, nie?
Szczególnie dobra...
Do słowa.
No bo one łapały.
No tak.
I, co? I to jest w ogóle pierwsza część, to jest pierwsza część to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, tak?
Nie, nie, no dobrze, wężoidy są spoko.
Premiera. Tam, nie wiem, czy w, w kinach w amerykańskich, bo my to
Nie, to było wszystko, to było wszystko na rynek V H S, nie?
na V H S-ach.
Teraz
Tak, tak.
Znaczy,
Tam...
to się mówi straight to D V D, nie? Albo <laughs> digital.
Tak.
no, no, ale to już był taki tam trend, że rynek V H S był na tyle chłonny, że coś puszczało się, po prostu produkowało się w, w kilka dni. No może przesadzam.
Tak, to był taki, taki rynek równoległy wtedy, że film na chwilkę tylko trafiał do kin i od razu już był, że zarobi na, na V H S.
Tak, tak. I od razu szło... Albo w ogóle nie szedł, albo w ogóle nie szedł do box office'u. Nawet nie szedł w ogóle, tylko od razu ten, lądował na V H S-ach. No.
No dobra.
Zresztą Wężoidy, tak mówić, to jest taki właśnie film, który nie miał dużego budżetu, a wyszedł całkiem fajnie i do tej pory się nieźle trzyma. Jedynkę można sobie spokojnie oglądać przecież.
Znaczy ja, ja osobiście to Kevina bardzo, tak jako aktora tam, no jakby to powiedzieć, tamtego czasu, to ja bardzo lubiałem, bo ja już tak pół żartem, pół serio z tym Dirty Dancing, ale ja do dziś uwielbiam Footloose. To jest tak jak dla mnie, tak jak na równi jak Grace z Travoltą i z Olivia Newton-John, tak Footloose z Kevinem jest dla mnie jednym z takich no, bardzo fajnych filmów, do którego fajnie się tupie nóżką i, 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 i się fajnie ogląda, no.
Kevin Bacon został też zamordowany w piątku trzynastego w pierwszej części.
No do, wę- do wężoidów.
Tak, tak, został zamordowany.
<laughs> Jako młodziutki taki.
Widać, że, widać, że to jego początki. <laughs>
Nie, to już nie były jego początki.
Nie, nie, nie. Tu już był znanym aktorem i właśnie dlatego mamy go tylko w pierwszej części.
Tak. On był w dołku. On był w dołku i kiepsko było dla niego brać rolę tam za kilkaset tysięcy dolarów, a szczególnie o podziemnych potworach, które tam niskobudżetowe, nie, nie wiadomo co, ale w każdym razie zagrał w tym filmie. E, I to był, może to nie był hit kinowy, ale jeśli chodzi o V H S, to to jest typowo kultowy film e, tysiąclecia, tak? No. I tylko dlatego nie zagrał, e, nie zagrał Bacon, Kevin Bacon w, w kolejnych częściach, no bo niestety był budżet przycięty, a on już tam wtedy miał trochę inne jakby e, postrzeganie swojej wartości.
Tak i
Natomiast no, tutaj, mimo że był nastawiony negatywnie, to zagrał rewelacyjnie. Tak?
No,
tu jest, tu
Bo, bo film...
zresztą to nawet...
jest w ogóle, tu jest w ogóle dobry pomysł właśnie, jak często producenci, czy tam no ci, co dawali kasę, e, ładnie ten film zorganizowali, bo wzięli gwiazdę jakąś, prawda, no nie, no nie jakąś super gwiazdę, ale Bacona już taką rozpoznawalne nazwisko na plakat, wiadomo, plus e, zainwestować trochę w efekty specjalne, no bo wężoidy były, zostały zrobione bardzo, bardzo dobrze, akurat ten moment, i dalej miasteczko, gdzie już można nagrać to w dowolnym miejscu, nie potrzeba żadnego, dobry
Znaczy wbrew pozorom,
Tak samo plenery, prawda?
scenariusz i dobry, i dzięki temu
Marek, Marek, wbrew pozorom
Pustynia,
science fiction,
to...
pustkowie.
najlepsze science fiction się tak robiło przecież.
Ale to, to wiesz, kilka, kilka pla-, planów w jednym miejscu, plus te wężoidy, które pewnie pochłonęły lwią część budżetu.
I starczy, no.
No.
Pogoda zapewniona na kręcenie.
Tak się, tak...
Tyle i aż tyle, no.
Nevada, Kalifornia.
Nie, to Kalifornia czy w Nevadzie to było kręcone?
To było w Kalifornii.
No, to, to do tego dojdziemy.
Dojdziemy.
No dobra, a,
Natomiast na, na pewno film daje dużo frajdy, bo z, z plakatów by się wydawało, że to jest jakiś horror może, albo jakiś taki thriller, film grozy, bo mamy te takie wielkie szczęki, które tak od, z, z ziemi próbują, z pod ziemią próbują wyjść na bohaterów.
Ja szczerze nie pamiętam, nie, nie pamiętam plakatu.
Nie pamiętasz? Takie, takie, takie szczęki
Co jest w ogóle,
Nie, nie.
tego wężoida wychodzące tak z ziemi
i to jest w ogóle niespójne
Nie, nie, nie.
na bohaterów.
z, z potworem.
Tak, ale a film jest, jest tutaj sporo komedii, prawda? Mamy zresztą taki luzacki początek, gdzie tych dwóch bohaterów jedzie tym samochodem, taka skoczna muzyczka przygrywa. I w zasadzie na początku nic się nie dzieje, a z tego co doczytałem, to miało być w ogóle otwar- alternatywne otwarcie filmu, takie bardziej krwawe, gdzie e, jakiś miejscowy ucieka przed goniącym go wężoidem, ten e, wężoid zjada mu konia, tam flaki latają w, w, tak, w powietrzu.
No, wycięli to, bo nie mieli budżetu.
Nie, raz, że nie mieli budżetu, a dwa, żeby podniosłoby im to rating filmu i nie byłoby P G trzynaście.
a, ale, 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 ale spokojnie, bo ten film jednak ładnie się rozkręca, to jest ta groza, tak ładnie narasta.
Znaczy tak, nie tak, tylko chodzi mi o to, że wiesz, że nie było takiego mocnego uderzenia na początek, że coś przychodzi, łapie, rozrywa, jest jakiś potwór, bo oczywiście mamy tam gdzieś około dziewiątej minuty pokazane.
Nie, okej. Zostawia gościa wiszącego na tym, na słupie wysokiego napięcia przez pięć dni, który się odwodnił i umarł, tak?
Tak. Ja pamiętam jak, jak u
Znaczy, ale poczekaj, ale
Zamiast rozszarpania.
Huberta...
poczekaj, poczekaj, Mar- Marek, przepraszam, ale Hubert, no u, na, nagranie chłopa siedzącego na słupie, a nagranie powiedzmy pierwszej sceny, która by była tupnięciem, gdzie tam ten czerw, czy ten wężoid zeżyra konia, jest inne, a tu chłopa posadzili, ocharakteryzowali.
A, czy... Okej, aha.
Ale ten chłop był dużo później, bo najpierw oni...
Nie, poczekaj, bo to jest, to jest ciekawe dla szkoły filmowej, budowanie napięcia. Czyli znalezienie gościa, który z wiadomych przyczyn po czterech dniach umarł z odwodnienia na słupie wysokiego napięcia, a scena z zeżarciem konia przez bliżej nieokreślone stwory, stawiasz to na tej samej... E...
Nie, nie, broń Boże, ale przecież powiedziałem, że, że w ogóle to nie ma, nie ma się nijak ta scena, bo tak naprawdę głównie bohaterowie, głównie bohaterowie spotykają, znaczy pierwsze coś, co daje im do myślenia, coś, coś nie halo, coś się dzieje, to jest właśnie ten nieszczęsny hop na słupie, który uciekł na słup przed tym, znaczy dowiadujemy się potem, nie?
No nie nakręcili tego, bo nie mieli budżetu.
No
No ale wcześniej,
Ale,
dobrze, ale za moment,
wcześniej mamy jeszcze tą
ale żadnej
ale...
badaczkę, którą goni...
grozy, halo, stop, nie skończyłem. Żadnej grozy w tym nie ma. No siedzi se chłop na słupie, no.
No. Nie, to nie
Nic, żadnej
A i umarł z odwodnienia.
jest ta scena, Michał.
grozy nie ma.
Wcześniej jest jeszcze scena, jak tą y, babkę, która przyjeżdżała badać ten teren, tą, ten, ten, ten.
To później. No tak.
To później.
Ona, to jest gdzieś koło ósmej minuty, jak jest pokazany ten pierwszy czerw, który, czy wężoid, który idzie pod ziemią i, i tak, jest, jest taki śmieszny efekt specjalny, jakby była nie, jakaś płachta narzucona na ziemię, posypana piachem i ona się tak unosi, taka, że on idzie tam niby pod ziemią i to jest pierwsze ujęcie.
Czy...
Jeszcze nie widzimy tego potwora w pełnej okazałości, tylko coś tam lezie pod ziemią. To jest taki pierwszy sygnał. Nawet nie ma jakiejś muzyki.
Czy on chce zobaczyć potwora w pełnej okazałości?
Ale nie, no jest klasyczne, zobaczcie, bardzo ładne budowanie napięcia, właśnie tego kolesia, skąd on się tam znalazł.
Tak, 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 że kamera taka pędzi wzdłuż nisko ułożona.
Czego nie potrafią pokazać, to, to pokazują to w ukryciu, tak?
Później będą... Tak, ben...
I to jest...
Pamiętam, że z Tak, z Hubertem będziemy, pamiętam, że jak pierwszy raz oglądaliśmy, też przeżywaliśmy trochę tą akcję, co owce zostały rozerwane i były jej, jej ciała, tak, i tego kolesia, który odkopali później.
Tu nas nie zagniecie.
Kwestia spo-, tego samochodu, który zostanie wciągnięty e, z babką, ale najpierw jej męża przecież, który to aaa, krzyczy.
Najpierw zjada generator, potem męża wciąga, potem babkę, która się chowa w samochodzie, wciąga tak, że e, dwaj chłopaki, tak Kevin Bacon i Fred Ward, odkrywają, bo słychać radio w ziemi i oni odkrywają tą ziemię i widzą reflektor samochodu, który został wciągnięty przez,
Tak.
I grill, i grill, grill.
e, przez to. No to to jest niesamowite. E, plus goście, którzy zajmują się remontem drogi. No kto się może zajmować remontem drogi w tamtej okolicy, tak? I nagle trrr, e, porywa im młot pneumatyczny.
Tak, i wy, wywierca się w, cie, w, cie, w, cie, w cielsko tego wężoida i taka maź wypływa. I czekaj, wtedy mam takie tłumaczenie, a może to jest ślimak, nie?
Dokładnie, tak, no trafia.
On woła do tego drugiego.
A może to ślimak, bo to Janusz Kozioł był pierwszą osobą, która to tłumaczyła, tak.
<laughs> Tak, tak, dokładnie.
No ale właśnie to jest takie ładne na zwiększanie poziomu, coraz więcej nam pokazują, coraz bardziej są jakby takie krwawe te, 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 tak, a nie wiemy, tak, nie wiemy kto.
Ale zarazem nie ma nie, nie ma jakby tej kulminacji, tak? I bardzo dobrze, tak?
Tak. W ogóle swoją drogą, zatrzymam się na chwileczkę przy tej, jak już opowiedzieliście o tej budowie, znaczy o tych robotach drogowych, bo mam takie śmieszną już na całe życie, e, pamiętam tą scenę, że jak znajduję się w jakichś miejscach, nie wiem, na wakacjach czy gdzieś, że idę drogą, gdzie są właśnie taka podobna trochę budowa, remont drogi, to mi się zawsze kojarzy, szczególnie tak, że niko, nikogo wokół nie ma, to mi się kojarzy właśnie ta scena z wężoidem, się obracam dookoła, czy nie widać jakiegoś poruszającego się terenu.
Tak, wściąga coś, nie? A zresztą zauważcie, że wydarzenia w filmie są związane mm.
Tak, tak.
właśnie z, z dźwiękiem, a raczej hałasem, że na początku jeszcze tego nie wiemy, ale te wężoidy przyciąga hałas i mamy te właśnie te krótkie ujęcia, jak ten tym młotem robi, te owce tupią w zagrodzie, czyli coś, co przyciąga te wężoidy i później tak po kolei właśnie jest to pokazywane, że są w ten sposób wzywane.
I dziewczynka, która skacze na e, nie wiem jak to
Tak.
Pogo.
się nazywa, pogo.
Pogo, ki. W ogóle ten, e, powinni, jak mówiliście o tym plakacie, my na szczęście mieliśmy e, dobrze to zrobione, mieliśmy V H S i mieliśmy tylko tytuł, który nam, o, co to jeszcze, to wstrząsy czy wężoidy, no budzi jakąś, e, jakieś oczekiwania, ale jeżeli ktoś widział na plakacie tego potwora, no to to jest po prostu powinni zdzierać pasy z takich pomysłodawców, tak? Którzy robią... No, tak, to jest spoiler, to jest tak okropny, obrzydliwy spoiler.
Od razu jest spoiler, nie? Mega, mega. No chyba, że ktoś miał z wypożyczalni, nie? Właśnie film, to taka sama była okładka.
No, my mieliśmy z wypożyczalni bez okładki, tylko było wężoidy. E, natomiast w każdym razie e, to, co dla mnie wygrywa ten film, to jest, to są dialogi, to jest oczywiście Kevin Bacon.
Ale to są też dialogi między głównymi bohaterami, czyli Kevin Bacon i Fred Ward, czyli ich akcje w stylu e, co robimy?
Tak.
Dobra, kamień, papier, nożyce i ciach. E, to jest jedna rzecz. E, albo
Ja w ogóle nie wiem, czy ja pierwszy raz wtedy się nie spotkałem z tą grą. Ona przecież nie była w Polsce tak...
właśnie to też trudno powiedzieć, tak? Bo to był dziewięćdziesiąty tam, dziewięćdziesiąty rok, my to oglądaliśmy pewnie w dziewięćdziesiątym pierwszym, tak?
Mhm.
E, z rok później, więc to, ale to było takie fajne, to taka chemia między nimi, albo chemia między nimi polegająca na tym, że tam idą i już e, widzieli parę, parę morderstw i nagle ten Fred Ward, ten kumpel tak o, o, o co się dzieje, co się dzieje, on, ach, wpadłem w e, norkę pieska preriowego.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> I takie po prostu absolutne niewspółmierne żarty.
Ale, a, ale masz rację, no dialogi, scenarzysta tutaj stanął na wysokości zadania, bo te dialogi to jest po prostu miód na uszy, bo jak oni się nawet przebijają, jak będę w twoim wieku, też będę nie, nie zapomnę, co jadłem na śniadanie, nie? I te po prostu teksty są co chwila takie dobre, albo tam i oni są w ogóle mają fajne osobowości, bo ten Kevin Bacon ma tą tam z Playboya tą jakąś rozkładówkę gdzieś naklejoną i marzy o tej pannie i ma taką, wiesz, takie oczekiwania.
Nie jedną, on ma cały, on ma cały ten...
Tak, ale takie oczekiwania tam, a ten drugi jest taki...
Przecież jak on ją wiózł tym autem, jak ściągał te wszystkie zdjęcia, kuźwa, z tymi dupami.
Tak, tak już będziesz miał długie nogi, będziesz miała ten, ten i za chwilę się pokazuje ta dziewczyna taka normalna.
Ale to oczywiście nie była prawdziwa ta miss z tego roku, tylko inna, ale to tam już. Ale generalnie tak, o to chodziło, że te ich osobowości były...
Tak. A ten drugi już jest taki dojrzały, już ma tam już...
Tak, dojrzały. Wstaje, pali papierosa, kto robi śniadanie dzisiaj?
No, ale w sensie taki stonowany, już wie, czego oczekiwać od życia, bez tego, to, a ten taki marzyciel, że a, powinniśmy się stąd wydostać tak natychmiast, no, musimy coś znaleźć fajnego dla siebie i ta ich rywalizacja, że co roku o, o tym gadają, ale nie mogą opuścić tego miasteczka i w końcu się decydują, tylko już jest za późno.
No, wyprowadzają się w końcu, nie? Wszystko chrzanią.
A za-, zauważcie, że my w zasadzie nic nie wiemy o przyszłości tych bohaterów w filmie, a oni mimo wszystko wydają się tacy fajni, tacy zwyczajni, tacy ludzie, kumple z sąsiedztwa i bardziej interesuje nas to, czy przeżyją.
No nie, i później tam kontynuacja tych ich przyszłości jest w kolejnych częściach, oczywiście oprócz Kevina Bacona, który wypadł ze względu na obcięcia budżetowe kolejnej części. E, natomiast no, to jest taka idealnie zgrana para, która... Ten film nie można nazwać go horrorem ani komedią. To jest takie coś... Nie wiem, coś, coś, coś pomiędzy, tak? Taki fantastyka. W każdym razie nie powiedzieliśmy o jeszcze o najważniejszych bohaterach e, tego filmu, czyli o rodzinie
Gunnerów.
Moje ulubione.
Gunnerów.
Małżeństwo
Tak jest.
Czyli gości przygotowanych na wszystko,
Gummerów, tak.
Znaczy to proto, protoplasta prepa, prepare, preparsów, tak?
którzy oczywiście zachowują się idiotycznie.
Tak, tak,
Tak.
Preparcew.
tak. Scena w magazynie, gdzie wycofują się przed atakującą wężoidy.
Nie w magazynie, tylko w salonie.
Znaczy to nie był chyba magazyn te.
To
To był ich salon.
Co?
był ich dom.
I dom.
Dom, no dom, no dom, dom. I cofają się i jest ten, ten moment tego ujęcia, jak jest pokazana ściana z uzbrojeniem, gdzie jest od wszystkiego, od pistoletów przez strzelby, karabiny, po, po maszynówki M szesnaście i oni biorą tą broń i naparzają do tego węża. To jest piękna scena, to jest takie nawiązanie do filmów.
Nie, oni pięknie, oni pięknie zdejmują ze ściany wszystko, rozumiesz, co jest pod łapą.
Tak, no dokładnie, tak.
To jest...
I rzućmy magazynek, a nawet nie wiadomo jaki kaliber. Nie?
<laughs> Tak.
W każdym razie e, małżeństwo e, tych ludzi nie wytrzymało e, po rozpadzie Związku Radzieckiego. To, to wychodzi później z kolejnych części, ponieważ ona nie była w stanie żyć bez takiego ciśnienia wojny nuklearnej. <laughs> Co było wytłumaczeniem, żeby nie zatrudniać aktorki w kolejnych <laughs> częściach. Natomiast no, aktor, e, aktor stał się głównym bohaterem wszystkich kolejnych części.
Następny. No, ale ta scena z tym ostrzeliwaniem jest kultowa, to tak jak w Predatorze właśnie i mi się jeszcze kojarzy, co wam pisałem na czacie właśnie z Dogs of War, bo tam w grze komputerowej na Amidze, na Atari S T, e, bo chyba było Dogs, tak, Dogs of War było też na Atari S T, e, to tam był ten wybór właśnie broni charakterystyczny i to właśnie to, jak oni biorą to wszystko ze ściany i każdy próbują i co więcej, najciekawsze jest to, że oni tak się nakręcają, tak są coraz tam, nie wiem, szybko strzelne, aż ostatnia broń to jest ta taka na słonie, jakaś, nie wiem, z
Tak. Było. Na słonie. Już ta dwucalówka.
Tam...
dziewiętnastego wieku, czy
O,
A i
tam z,
piękny.
to chyba nawet ona, i to chyba nawet ona z niej napierdziela, nie?
dwudziestego początku.
Ona go dobija,
Nie, on,
On
On,
on, on, ona
nie?
wali z M
nie, ona,
on, on,
szesnaście.
ona nie to.
bo on tak podnosi.
Tak.
No, co nie zmienia faktu, że ja zawsze mówię, że to jest hołd dla komando, kurde.
Zresztą w tej scenie jest bardzo fa... Dla wszystkich filmów akcji dobrych.
Ale zajebiście, bo oni nie musieli tego tachać, tylko po prostu brali z tej, z tej ściany, co było.
<laughs> Mieli, tak, tak.
I oczywiście przez e, piętnaście minut komunikacji nie wierzą, wiesz co, jakie stwory podziemne, co, że chodzą pod ziemią, nie, ale o co chodzi w ogóle, nie?
Tak, tak. Na początku są strasznie wkurzający i tacy irytujący, bo wszyscy wiemy, jako widzowie, nie, nie, tam są potwory, zeżrą was. Ale jest ocze- nieoczekiwane właśnie e, to, że jednak go zabijają i to jest takie satysfakcjonujące właśnie. No, a, dobra, no, poradzili sobie. Trzeba im oddać tam szacunek. Szczególnie, że oni się fajnie rozkręcają, bo za chwilę zaczną robić sobie e, te takie ładunki wybuchowe, tak, którymi będą się przez dalszą tam podróż posługiwać dosyć skutecznie.
Jeszcze chciałem nawiązać do, nawiązać do tej sceny, bo ona od, od, no, poczekaj, czekaj, czekaj, bo jeszcze ona od strony technicznej jest fajnie zrobiona, bo ja się temu przypatrzyłem i tam jest to tak zrobione, że jak ten wężoid przebija tą ścianę w tym budynku i
Znaczy to, no z tymi ładunkami to też, to też jest tak trochę...
Ale jest
No to od strony
dochodzi do nich,
fotomontaż.
technicznej to jest akurat najsłabsze.
Ale, po, ale poczekaj, bo on jest zrobiony wtedy jako miniatura. On, to, ten wężoid był wielkości pewnie pięści i to, to była taka dekoracja malutka zrobiona i oni to filmowali. A jak ym, i później jak on strzela do niego, to znowu jest ujęcie, jak ten wężoid był jaka gumowo, gumowa postać cała duża taka. I później znowu są przebitki, jak on upuszcza ten karabin, ten karabin strzela do tego wężoida, znowu są przebitki na scenie, jak ten wężoid jest taki malutki. I to jest bardzo fajne takie połą- tri- triki, dużo trików filmowych jest tam zastosowanych, że, że widz tego nie odczuwa, że jest jakaś zmiana między małymi.
Ale nie, masz rację, masz rację, z wyjątkiem jednej sceny, gdzie są obaj naraz.
Tak, to wtedy widać jest nałożony, tak, jest chamsko nałożony, tak, tak.
I wtedy jest taki chamski fotomontaż, który się strasznie zestarzał. Jeszcze wtedy go nie zauważyłem, ale później już po paru latach było go dobrze
Tam jest ten taki green screen.
Dokładnie, jest taka przez dwie sekundy takie, takie ujęcie, <laughs> gdzie jest...
widać. Tak. Ale na przykład jak ginie, znaczy w sensie jak umiera i wypluwa z siebie to świństwo, jest bardzo fajnie wciąż zrobione.
Tak, tak, tak. I właśnie część była robiona na małych modelach, część na y, takich wielkowymiarowych.
Polacy... Z... Tak. Polacy zawsze mieli problem z krwią, która zawsze była jakaś taka zaczerwona, jakaś ten, a tam to wszystko naprawdę wygląda jak jakieś takie flaki.
O, z flakami. Ale trzeba powiedzieć, że w pierwszej części nie ma C G I.
Przypominam, ile kosztowało oko i ucho Lopana w tym. Jako practical effect, jako puppet, nie? To, to, ten taki mózg latający, to oko i ucho Lopana w ten Wielkiej Drace, no to więc taki, wiesz, model, e, który się może jeszcze rozsypać i wywalić flaki, no to też tam na pewno taki practical effect kosztował kupę pieniędzy, nie?
A to w tym, w Wielkiej Drace.
W tamtym czasie. Więc...
No ale, ale jak już jesteśmy przy tym, to we współczesnych wstrząsach, czyli w piątej części te practical effects są no po prostu takie z gatunku tani serial, nie?
O, poczekaj. Poczekaj, ja...
Znaczy, to ja was podziwiam, że wyście obejrzeli tamte, bo ja nie.
No ja po latach, po latach e, właśnie bez podglądu stwierdziłem, że zobaczę, ile się da kolejnych części i rzeczywiście druga część, no więc oni się chowali za jakimiś drzwiami, nie?
Na podglądzie.
Już takie absolutne jakieś tam głupoty. W każdym razie rozwalili je. Trójka to już była masakra, natomiast czwórka jest dosyć interesująca, bo czwórka cofa się do e, Dzikiego Zachodu. E, I oczywiście gra tam Michael Gross, e, czyli znowu e, ten nasz Bart Gummer, ale gra jako swój pradziadek, który jest właścicielem kopalni, w której, nie, oczywiście tam kopią srebro i wszyscy giną, nie, więc przyjeżdża pradziadek Barta Gummera, czyli Michaela Grossa, żeby sprawdzić, co się dzieje w tej kopalni i nie zna się na militariach, nie umie strzelać, wynajmuje tam jakieś, jakiegoś e, strzelca komandosa, ale sam nie ma pieniędzy.
Bart Gamer.
E, te stwory wyglądają zupełnie inaczej, bo one też ewoluują. Na początku są młode i latają w powietrzu jak jakieś dżownice, a potem dopiero się robią wielkie. No to jest takie odświeżenie, powiedzmy, ta czwarta część jest...
No ale to już tak straciło też ten taki pazur, ten wężoid już nie, nie były takie fajne.
Tak, jest taka ciekawa. Piątej i szóstej już nie zdzierżyłem. Już, już, już nie zdzierżyłem. W każdym razie, w każdym razie Michael Gross to jest jedyny gościu, który grał we wszystkich chyba sześciu częściach. W serialu też chyba grał, natomiast w nowej wersji zapowiedzianej serialu, który był odwołany, no to już nie zagrał. Ale powiem wam, że ta dwójka jest do obejrzenia, trójka tragedia.
Trójka to już są eksperymenty z efektami komputerowymi.
No, C G I, to jest, to jest C G I.
Wygląda to słabo, także to jest.
Czwórka jest śmieszna, no bo w końcu się dzieje coś innego w innym czasie. E, tak, całe to miasteczko Perfection, które się nazywa Żałość wtedy, w tamtym czasie. I cały czas jest sklep Wonga, tylko że to, to są, to, no, <laughs> jeszcze wcześniej, nie?
Hawkins.
Ten sklep Wonga, czyli gościa z Wielkiej Draki w chińskiej dzielnicy, już prowadzony przez jego pradziadka, e, z takim e, warkoczem, nie? E, kopalnia, kowboje i tak dalej. No to takie jest bardziej, bardziej e, e, w sensie powrót do przyszłości, nie? W tej części kowbojskiej, to to tak mniej więcej wygląda. Natomiast no e,
A Marcin piątkę oglądał jeszcze.
Nie, znaczy na podglądzie tylko, ale jest. Także.
A wracając jeszcze oczywiście do najważniejszej tej jedynki, no to tak y, mówiliśmy o tych postaciach, ale tam wszystkie postacie są jednak doskonale skonstruowane, bo jednak mamy tą, to małżeństwo tych, tych właśnie survivalowców, mamy dwóch głównych bohaterów, ale też i prowadzący sklep właśnie Wong jest, jest świetny, jest ten chłopaczek, tak, tak.
Który ma tą maszynę, która się trzęsie chyba do, do lodu, tak? Czy <laughs> tą lodówkę.
Tak, jest chłopak jest super, który jest strasznie wkurzający mi to na początku, tak nam tak masakrycznie, że chcę, żeby on zginął po prostu wręcz.
taki wkurzający. No i ja nie wiem, czy ten chłopak przypadkiem w, w trzeciej części nie prowadzi e, całego takiego parku rozrywkowego związanego z wężoidami, e, gdzie zaprasza turystów.
E,
Nie chcę tego spalić, ale nie wiem, czy to nie on przypadkiem wraca do e, tego miasteczka po to, żeby właśnie e, zapraszać turystów, oglądać z nimi takie udawane później zresztą efekty wężoidów, typu tam, że pff, coś strzela za krzakami, a to są oczywiście jakieś jego kumple. No to musicie sami zobaczyć.
e, ta, ta Heather jest też dobrze, w sensie jako sejsmolog, taka osoba z zewnątrz, która dobrze też pasuje, że wyróżnia się trochę od, od nich i tam potrafi jakąś inną perspektywę wrzucić, a więc też pasuje i wiadomo, że tu chodzi też o ten element takiego romansu i tego Bacona, który tam e, jakby próbuje zerwać ze swoimi <laughs> ideałami.
Nałogami, nie?
No, no tak.
<laughs> Kobiet.
Ale te, te, też tu te, też bardzo pasuje.
Wyidealizowanymi.
No i okej, reszta, reszta aktorów ma swoje miejsce, już jest taka bardziej no, trze- trzecioplanowa, wiadomo, to tam po prostu to, żeby zginąć.
Ale nie, te, te role są fajnie pokazane, one są, da się lubić tych, te postacie, prawda?
A poza tym krew jest czerwona, flaki są.
To jest fajne, że to nie są tak, tacy złapanki, tylko każdy coś tam ma do zrobienia i liczy, że a, przeżyją, przeżyją. Tam ten chłopak, nie, co, co wkurza, to niekoniecznie, ale reszta, żeby przeżyła.
On tak się chowa, później się chowa na takiej wieży i się śmieliśmy strasznie z Markiem z tego, <laughs> jak taki niby dzielny, nie? A potem...
No bo da... <laughs> Bo mamy, mamy właśnie w Wężoidach z Hubertem wiele razy oglądaliśmy i mamy dwie, mieliśmy takie sceny, co płakaliśmy ze śmiechu i cofaliśmy.
Dokładnie.
Jedna to była z tym chłopakiem, tak, eee, wszyscy zginiemy! <laughs> I tak krzyczał i płakał. A drugie to było jak ona tak, yes, yes, yes.
Tak jak rozwalili pierwszego i tak ona na tym takim, e, tej wieży ciśnie.
Tak, tak. Tak.
Jest, jest, jak Marcinkiewicz właśnie.
<laughs> Właśnie to, co mi się jeszcze przypomniało, to za...
Jak ten pierwszy, czekaj, jak ten pierwszy właśnie padł, czy on się roz, u, przypierdzielił w coś, nie?
za...
Ten
Nie,
No tak jak
pierwszy.
to przypierdzielił, to pierwszy, pierwszy się przypierdzielił w taką,
ucieka- uciekali, takim ru, rów taki, tylko takiego jest zbyt...
w taki rów melioracyjny obetonowany.
Tak.
Tak, tak, no to pierwszego tak załatwili, nie?
To pierwszy.
Ale też w ogóle ten potwór jest po prostu cudownie skonstruowany, nie ma co mówić, bo to też taka moda, nie? Była na, te najlepsze potwory miały ten motyw e, gęby w gębie, tak? Czyli obcy oczywiście, to, to największa ikona, no ale na przykład teraz Stranger Things mamy znowu ten sam motyw, że musi być właśnie coś wychodzić z potwora, z jego gęby, albo jakieś macki z dodatkowymi gębami.
Obcy, Predator.
Na przykład Kilrati, Kilrati w kuwecie wychodzi im.
Znaczy Predatorowi nic nie wychodziło.
<laughs> A dobra, to jest temat na inną okazję.
Tremorsy.
A, jeszcze tylko w tym filmie faktycznie też była ewolucja tego potwora, bo ten ostatni jest taki najbardziej, nie? Inteligentny i złośliwy. Jest w stanie się nauczyć, tak, tych, że nie wolno żerać tych dynamitów i też tak fajnie ich podkopuje ten buldożer.
Tak, bo uczą się.
A więc też ten motyw, który Hubert opowiadał w kolejnych częściach, no to tutaj był dosyć tak znowu naturalnie zrobiony, a nie jak jakaś sztuczność, że latają czy coś te stwory.
A właśnie, a w żadnej części chyba nie ma, bo to Hubert może już będzie wiedział, nie ma powiedziane, skąd się wzięły, nie? Wężoidy.
E, prehistoryczne czasy, tam dwieście milionów lat temu.
Było coś powiedziane? <laughs> Ktoś zbadał?
<laughs> To, to, tyle było coś, tyle było powiedziane.
Znaczy nie, czy było coś wytłumaczone, nie? Może jakiś lektor sofy coś tłumaczy.
Nie, ale to ja też mi się właśnie cały czas nie daje mi spokoju to, że no nie, nie, ja uważam, że oprócz tego, że nazwy wymyślił pan e, pan tak, e, to tak naprawdę genezy tego stwora nie było w żaden sposób.
Ciao, Wong.
I ona kompletnie nie była potrzebna.
No to bo nie obejrzałeś pozostałych. Nie była potrzebna.
Proszę?
Bo nie obejrzałeś pozostałych, ale ona też nie była potrzebna.
Nie była potrzebna.
Bo po co?
No nie, a mówimy o czymś, co było pierwsze i z tego wynika, bo to wiesz, wtedy już jak piszesz scenariusz, no to już wiesz, możesz coś dopowiedzieć, wiesz co, co zrobić, a jak jeszcze tego było pięć, no to ja cię bardzo proszę, ja nie znam. A każdej kolejnej części nie wiem, nie widziałem, nie znam się. Dla mnie są jedne i koniec, no.
Podstawka i tak. Ja też się tego trzymam.
Tak, i tej wersji się będę trzymał.
Tam oczywiście tylko dyskutowali między sobą, nie? Że było coś takiego, a to na pewno Ruscy, coś tam. Były tak, była taka rozmowa.
A, Ruscy, kosmos.
Czyli klasyczne teksty jak na tamte lata, nie?
To co, dojechaliśmy do końca taśmy, jeszcze coś mamy?
Na, na, na.
Ten.
<laughs>
Ten film będzie innym razem.
No nie jest. <laughs> Okej, dobra.
Dobra, to finito na dzisiaj.
Na, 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 na,
Z
Na, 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 na.
na, na.
pewnym...
Dziękujemy bardzo i do usłyszenia w
Na, na, na.
Never ending story.
następnej wypożyczalnia. Tak, będzie never ending story.
<laughs>
Koledzy już dają tutaj le- lekkie naprowadzenie na temat.
Czekaj, bo ja nie wiem, jak się zatrzymuję.
Ale chciałem zauważyć, że na koniec Marcin, Marcin jest lamuchem, bo jeszcze nie widział Stranger Things.
Machamy, papa!
A my wiemy, jak się kończy. Tak jak Rogue One. Wszyscy giną na końcu.
Jak, jak ten materiał pójdzie, to już oglądnę. <laughs> Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.
Cześć.
Pa.